Moi drodzy, to niezwykły dzień, również i dzisiaj, w dzień, kiedy mamy nowego diakona, również tu w Miliczu, księża biskupi, razem z niektórymi duchownymi, którzy jeszcze pozostali, złożą kwiaty przed pomnikiem świętego Jana Pawła drugiego. Allora i vescovi e anche sacerdoti, quelli che sono rimasti, ci donano i, i fiori davanti alla statua di San Giovanni Paolo secondo. Widzimy księdza biskupa Adama, który złożył te kwiaty w imieniu wszystkich. Ecco.
Osiemnastą rocznicę odejścia do domu Ojca świętego Jana Pawła drugiego nasza wspólnota Katolickiego Kościoła Narodowego po uroczystości, więcej diakonatu, po uroczystości naszego kapłańskiego spotkania przychodzi tutaj pod tę figurę, aby podziękować za nasze powołania, za to, że uczyłeś nas kapłaństwa, za to, że uczyłeś nas człowieczeństwa. I pragniemy po- powiedzieć i podkreślić, że nadal i na zawsze pozostaniesz naszym świętym.
Ksiądz Emil, ksiądz Emil z Białegostoku zapala świecę. Don Emil acceso la candela.
Dziś wyrzekły me imię, swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię.
Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego zstąpi na was, na tą miejscowość i na całą naszą Ojczyznę. Ojcze Święty, prosimy Cię, wypraszaj nam pokój, wypraszaj pokój w sercach wszystkich Polek i Polaków. Bądź dla nas ciągle tym, który prowadzi nas do Pana, do świętości.